Właśnie.
Dzień dobry Państwu. Będzie optymistyczna, jeśli uzbroimy się faktycznie w ogromną dawkę poczucia humoru i cierpliwości. To jest taka moja rada Państwa, bo już znam tę prognozę pogody i wiem, co się będzie działo i dzisiaj, w najbliższych godzinach, i w najbliższych dniach, aż do połowy tygodnia. To jest taka prognoza pogody dla wytrwałych. Typowa, klasyczna jesień, będzie szaro, mokro i wietrznie. Ale w takich sytuacjach zawsze próbuję znaleźć dla Państwa faktycznie chociaż odrobinę optymizmu i znajdę, obiecuję. Na pewno będzie dzisiaj szare niebo nad wieloma regionami, po południu w każdym razie. Zachmurzy się już niemal wszędzie i padać ma najmocniej w zachodnich województwach. Tam spadnie do dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy. W centralnych i wschodnich regionach tego deszczu trochę mniej i tutaj początkowo nawet od czasu do czasu zza chmur da się zobaczyć słońce. Temperatura niezbyt wygórowana, bo od dziewięciu do trzynastu stopni, ale wiemy, może być gorzej. No i tu ważny wiatr. Przyspieszył już w całym kraju. Najsilniejsze porywy, wręcz niszczycielskie, mogą być w górach. W Sudetach przekroczą prawdopodobnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. W Tatrach też około stu. W głębi kraju te porywy do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, a na wybrzeżu do siedemdziesięciu. Co to dla nas oznacza? Że ta odczuwalna temperatura przy tej wilgoci, przy tym deszczu i przy tak silnym wietrze może być o co najmniej trzy cztery stopnie niższa. Ale coś optymistycznego obiecałam, prawda? Wieje z południowego zachodu, a nie z północy, bo gdyby wiało z północy, to naprawdę byłoby nam dużo, dużo zimniej. No, ciśnienie też niskie na warszawskich barometrach dziewięćset osiemdziesiąt cztery hektopaskale. Czy trochę radości przyniesie poniedziałek? Zobaczmy, co się będzie działo. Zaglądamy do regionów. Zaczynamy od północno-zachodniej części kraju. Tutaj też od rana szaro, mokro i wietrznie. Wiatr odrobinę słabszy niż dzisiaj, choć nie na wybrzeżu, bo tamte porywy nadal będą znaczące, ale też ma wiać z południowego zachodu i z zachodu. Na termometrach najwyżej od siedmiu do dziesięciu stopni. Poza wybrzeżem ten wiatr też faktycznie jeszcze trochę będzie nam dokuczał. Od Lubniewic po Ciechocinek, to już kolejna mapa. Dziękuję bardzo. Tutaj podobna sytuacja na niebie. Dużo chmur, to niebo będzie szczelnie zakryte chmurami, ale deszcz powinien być słabszy niż dzisiaj, bo dzisiaj te opady będą faktycznie bardzo mocne, ale jutro raczej słabsze i przelotne, ale na termometrach osiem dziewięć stopni. No to przenieśmy się na południowy wschód. Tutaj też będzie padać deszcz, w rejonach podgórskich deszcz ze śniegiem. Jeszcze jedna bardzo ważna informacja. I dzisiaj, i jutro wysoko w górach, i w Sudetach, i w Tatrach będzie padał śnieg. Dzisiaj osiem kolejne centymetrów i jutro kolejne osiem, może nawet dziesięć centymetrów. Taki będzie wzrost tej białej pokrywy w Sudetach. Wiatr nadal silny, w Sudetach odrobinę zwolni. Dzisiaj porywy do stu dwudziestu, jutro do stu, więc nadal niebezpiecznie. Co się będzie działo na południowym wschodzie? No tutaj trochę radości, bo na Podkarpaciu, miejscami w okolicach Szczawnicy czy Krynicy Zdroju jest szansa na słońce. Tutaj nie powinno padać, na termometrach osiem dziewięć stopni, wiatr Odczuwalny, ale nie powinien tak bardzo dokuczać. W górach jeszcze będzie dość silny, natomiast w zachodniej Małopolsce aż po Busko-Zdrój jeszcze będą się trafiać przelotne, już słabsze opady deszczu. Na termometrach do dziesięciu stopni, ale pamiętajmy, ten wiatr jeszcze trochę nam ciepła odbierze. W Tatrach trudne warunki, toprowcy ostrzegają, żeby powyżej tysiąca pięciuset metrów raczej ze słabszym doświadczeniem się teraz nie wybierać, bo naprawdę jest niebezpiecznie. W województwach łódzkim, mazowieckim i lubelskim popada miejscami, ale na Lubelszczyźnie najwięcej szans na to, że tutaj te, to słońce sobie poradzi z chmurami i raczej deszczu nie będzie. Na termometrach dziewięć stopni, osiem w okolicach Uniejowa, w regionie łódzkim, na Mazowszu jeszcze chwilami porywy znaczące, porywy wiatru. No i w północno-wschodnich regionach zobaczmy, co się będzie działo. Tutaj na termometrach najmniej, bo sześć siedem stopni, ale za to wiatr w tej części kraju jutro ma być najsłabszy. No i od czasu do czasu popada, ale nie spodziewamy się tutaj ulew. To raczej słaby, przelotny deszcz. I jeszcze jedna garść optymizmu dla Państwa. Prawdopodobnie od środy będzie się robić cieplej i nawet prawdopodobnie to szare niebo się rozchmurzy i początek listopada, to jest ciekawe, początek listopada na tę chwilę zapowiada się dość optymistycznie, pogodnie, ciepło, a ja z całych sił zaciskam piąstki, będę trzymać kciuki, żeby te prognozy się sprawdziły.